Witam. Pewnie zastanawiacie się, dlaczego wyglądam tak, jak wyglądam. Włosy mi się ściemniły od braku słońca i od tej pogody fantastycznej. Garnitur pojawił się, ponieważ poruszymy dzisiaj bardzo ważny temat. Oszczędzanie. Generalnie o oszczędzaniu nie wiem nic. Wiem za to, jak nie oszczędzać. Tak jak obiecałam, ogarnęłam światło, bo są wakacje. Niestety tylko z jednej strony, bo nie mam przedłużacza na cztery gniazdka. Jak ktoś ma, to chętnie pożyczę. Tu są włosy. Yy, Lakarnum już to nagrał. Nikogo to nie obchodzi. Ręce mi opadają. Co dwa tygodnie, przez to, że kupiłam pierwszego Pixelboxa, no to tak wyszło, że teraz mi wysyłają te rzeczy. Jest temat przewodni. Lipca znowu niestety będzie fajny. Temat tamtego Pixelboxa, co będzie, to jest Loki. Ja już nie mam pieniędzy. I ja nie będę non-stop kupować, kurde, tych Pixelboxów. Stop! Pieniądze nie rosną na drzewach. Stop! Jest tutaj kartka, ja to schowam. Kupiłam tego Pixelboxa tylko i wyłącznie z powodu tego pana. Nie lubię Avengersów. No po prostu. I ja nie wiem, czy w ogóle mam to nagrywać. Dajcie znać, bo poprzednio byłam pierwsza, bo Lakarnuma był jakiś problem z, z przesyłką. Będę później niż Lakarnum, bo jemu to dochodzi wcześniej, bo on ma jakiś tam z nimi kontrakt, że mu wysyłają paczki, bla bla bla. Czy chcecie, żebym ja też nagrywała? Ale nie będę już tego kupować, nie, bo nie wiem, czy to ma sens. Tyle pieniędzy wydałam, a na następnym będzie Loki. Ja nie mam bladego pojęcia o Avengersach, oprócz faktu, że jest tam Loki i że tam czasem był Spider-Man i tyle. Ja nawet nie oglądałam koniec bitwy, bo nie mogłam tego nigdzie znaleźć i ja nie wiem nic totalnie. Ja się obawiam troszkę. E, niezawodny pstrykacz, czyli licencjonowany brylok w kształcie rękawicy nieskończoności z filmu Avengers. O ciul, ale to duże. Patrzcie, jeżeli chodzi o rękawicę nieskończoności, to nie oglądałam Avengers w tej ostatniej części. Jak wiadomo, wszystkie spoilery musiały do mnie dotrzeć. Więc tak, wiem na temat Ironmana. Tak, wiem na temat Lokiego. Tak, wiem na temat Thanosa i rękawicy nieskończoności. Jedyne cokolwiek, skąd ja to mogę znać. Tylko ja bym chciała tego nie zniszczyć, bo fajne pudełko, na pewno mi się do niczego nie przyda. Widzieliście kiedykolwiek moje klucze? To będzie na pewno wartościowe w moich kluczach. Myślę, że jednak tak zostaniemy. Wiem, że nie nagrywa się z dołu, ale jednak tutaj jest lepsze oświetlenie. W sensie wyglądam jak pomarańcza, ale to nieważne. Jest wypełniona w środku. Ludzie się będą pytać, o, jesteś fanką Avengersów, a ja im powiem, tak! Marvelowe nakrycie głowy, czyli licencjonowana czapka w stylu Snapback z jednym z dwóch wzorków. I już nie będę musiała się czepiać o moje włosy. Ktoś mnie wysłuchał. Wyglądam jak krasnolud połączony z kretem, z robotnikiem. Dobra, czyli nie będę jej nosić. Nie, nie jest jakaś nieprzeciętna, jest wręcz bym powiedziała przeciętna. Widziałam już w sklepach dokładnie takie same czapki, może tylko ta naklejka Marvel ją ratuje. Nie jest również wygodna. Dalej mamy oznaczenie dla wybranych, czyli dostępna tylko w tym Pixelboxie i Pixelboxie mini limitowana przypinka. Się dowiedziałam od Lakarnuma. Przypinka jest zawsze z naklejką, dlatego o naklejce nie informują. Przypinka zawsze wygląda dokładnie tak samo jak naklejka. Kurde, znowu czuję takie zniesmaczenie, że tu by mogli wyciąć. Kurde, cały kwadrat. I czemu? Przecież jakby to wyciąć, by było lepsze. Pixelbox, apeluję do was, wycinajcie te naklejki, bo wyglądają ładniej. w w w kropka pixelbox kropka p l to jest ich fanpage na Facebooku. A to była moja przypinka. Boskie odzienie, czyli dostępna tylko w tym Pixelboxie i Pixelboxie mini limitowana koszulka. I to jest nasza limitowana koszulka. Bo ja bym chciała wam pokazać ją najpierw, żebym ja jej nie widziała. Jest zielona, także generalnie nie wróżę jej dobrze. Chciałabym ją wam najpierw pokazać. Problem jest taki, że ja mam podgląd tutaj i ja widzę jakby co jest w tej kamerze. No, więc koszulka. I jakbym chciała i tak by w podglądzie nie zobaczyła, bo to twarz zakrywa. Kurde, ale koza! Już nie żałuję, że kupiłam tą koszulkę, znaczy trzeba się przebrać. O, ale czad, o kurde, ale... Jednoręki bandyta, czyli licencjonowana figurka Q-Fig, przedstawiająca cyborga z drużyny X-Men. Tak, ja wiem, kto to jest. Ja to wiem jak drogę do domu z domu. Kto? Co? Figurka jest tak cudna. Jest bardzo ładna. Chwila, wiem, kim są X-Meni. Czy ja to oglądałam? Czemu ja go nie znam? Chociaż podsumowanie tego Pixelboxa jest takie. Jakby nie mam co więcej dodać. Słyszałam, że ten Loki to jest jakiś serial poświęcony Lokiemu. Muszę obejrzeć serial i uzbierać jakimś sposobem trzysta złotych. Dziękuję, moi drodzy, serdecznie za uwagę. Idę sobie robić zdjęcie z Pixelboxem, bo sto złotych piechotą nie chodzi.